Szanowni Państwo, dowiedziałem się dzisiaj e, bardzo przykrą sytuację, że H G W, e, nie będę wymienić i, i przetłumaczyć, co to oznacza, bo to jest bardzo brzydkie słowo, ale wiadomo, co, co to słowo oznacza. Każdy niech się domyśli się. Miała się stawić dzisiaj na komisję ta pani, szanowna pani, ale pani się nie stawiła się. Szanowna pani, kochana moja, musi pani się stawić się i czym prędzej na komisję, e, dlatego, że proszę pani, e, powiem, każdy obywatel stawia się na byle jaką komisję. To nie ma ale. Jeżeli pani się nie stawi się na komisję e, samodobrowolnie, to proszę pani, normalnie przyje, przyjedziemy i weźmiemy w kajdanki pani.
Za mordę. Zaciągnę. Zaciągnę za mordę.
I, i panią doprowadzimy siłą. A, a teraz komisja, słyszałem, że nakłada karę i bardzo dobrze. I małą karę nałożyli na panią. Trzeba było, proszę pani, większą karę, proszę pani, nałożyć, a żeby pani wiedziała, jak się stawić się na, na komisję. Bardzo prędko musi pani się stawić się na komisję. Każdy obywatel, powiem, inaczej powiem, każdy obywatel Rzeczypospolitej musi się stawiać się na, na wyznaczoną komisję i godzinę. I to nie ma ale, nie ma znaczenia, nie ma e, żadnych tam e, przedsięwzięcia, e, nie ma kłótni, tylko panią będą pytać, proszę pani, gdzie, co pani zrobiła, dlaczego pani sprzedała te budynki i tak dalej, bo to jest głośno w telewizorze i tak dalej, i tak dalej. Pani zamieszana w aferę i tak dalej. No, proszę pani, pani, pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, bo to już wiadomo, na telewizorze wszędzie jest, pani imię i nazwisko. Pani prezydent miasta Warszawy. To, że jest panią prezydentem miasta Warszawy, to e, musi też się stawić się na każdą komisję. Przed sądem, przed komisją wyborczą i tak dalej, przed śledczą i tak dalej, bo komisja od tego jest. I proszę pani, musi pani jak najprędzej z, przyjść i proszę pani złożyć zeznania e, przed komisją i tak dalej. Dziękuję bardzo.